Witam wszystkich miłośników zdrapek. Dzisiaj piątek, więc kupiłam, wczoraj wyszła nowa zdrapka Cherry 777, więc zakupiłam dwie i trzy szczęśliwe linie. Wczoraj ta zdrapka co prawda wyszła, wczoraj kupiłam jedną i miałam 50 zł, czy siódemeczki, więc dzisiaj sobie wymieniłam i postanowiłam jeszcze dwie kupić i do tego jeszcze trzy szczęśliwe linie, więc zaczynamy drapać. Zobaczymy, czy dzisiaj uda nam się coś wydrapać. Tutaj oczywiście, jak wszyscy wiedzą, ci co lubią drapać, że musi być siódemka, to jest przypisana wygrana, jak dwie to podwajamy, jak trzy to trzykrotnie tą kwotę. A szczęśliwe linie to wiadomo, musi się utworzyć linia. Więc może zaczniemy te nowe zdrapki. To sobie odłożymy i zaczynamy drapać. To jest zdrapka numerem 12, więc zaczynamy. Nic nie ma. Drugi rządek. Musi być siódemka. Także tutaj na razie nic nie ma. Trzeci rządek. Dzwonek, winogrono to jest, czy truskawka, pieniążki, pierścionek, banan. Nie ma. Piąty rządek. Również nie ma. Aparat czy walizka to jest. Dzbanek też nie. W pierwszym rzędzie nie mamy siódemki. Zobaczmy w drugim. Nie ma. Banknocik, winogronko i truskawka. Sztabka, jabłuszko i sejf.
Pieniążek, banknocik, worek i pomarańcza. Nie ma. Kolejna. Serduszko, pierścionek i arbuz. I dwa ostatnie rządki. Worek, cytryna i winogrono. Również nie ma. I ostatnia szansa. Jabłuszko, cytryna i monety. Ta zdrapka jest pusta. Nie będziemy tu kontrolnych szukać, bo wiadomo, nie ma siódemki. Odłożymy do przegranych. I druga zdrapeczka. Tak. Oj, poleciałam za daleko. Dobra. <clears throat> Też nie ma. Też nie ma. Tutaj nie będę mówić, jakie są obrazki. Wiadomo, każdy widzi, kto będzie oglądał. Koniczynka. Również nie ma nic. Sztabka nie ma. Cytryna też nie ma. Ok. I drugi rządek. Zaczniemy. No chociaż jedna mogłaby się pokazać. Wczoraj nie nagrywałam, bo kupiłam tak w pośpiechu tylko jedną. I były trzy siódemki, jedna za 30, dwie w jednym rządku za 10, czyli podwojenia było, czyli 50 zł. A dzisiaj kiepsko. Nie ma ani jednej. No tak gra. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. No i nie ma. Obydwie są przegrane. Poczekajcie sobie, zmienię tylko drapak, bo ciężko mi się drapie.
Już jestem. I teraz weźmiemy te nowe, znaczy te nowe, te linie sobie podrapiemy. Ok. I zobaczymy, co tam w liniach szczęśliwych, czy będą szczęśliwe, czy nieszczęśliwe. Dzisiaj pechowa trzynastka, więc wszystko jest możliwe. Numer 5 losa. Zaczynamy. Krab, dzwonek, krab, dzwoneczek, krab. Nie w tą stronę się linia ułożyła. I krab i dzwonek tu nie ma. Jabłuszko i słonik. Słonik. Jabłuszka nie widzę. Worek i serce. Serduszko, worek i serduszko. Tutaj serduszko, worek nie ma. Dzwonek jeszcze tu był. Serduszko i woreczka nie ma. Kolejne. Księżyc i cytryna. Księżyc. Tu księżyca nie mamy, cytryny też nie. Tutaj też nie. Tu cytryna i księżyca nie ma. Klucz, gwiazdka. Kluczyk mamy, gwiazdkę mamy. Tutaj gwiazdka, kluczyka nie ma. Tutaj ani kluczyka, ani gwiazdki. Tutaj też nie. Kolejne. Podkowa i wiśnia. Wisienka jest. Podkowa jest. Tutaj klucz jeszcze jeden. Wisienka i podkowa. Tu jeszcze podkowa. Ok. Sztabka i słońce. Sztabka. Sztabka. Nic więcej. Ananas i garniec. Ananasa nie widzę. I garnca też nie chyba. Nie mamy.
Tutaj trefla chyba też nie. Kości i gruszka. Gruszka, kości. Tutaj też nie ma. Pomarańczko i pik. Pomarańczko. I chyba to by było na tyle. I chyba nic tutaj nie będzie. Tu, tu. Zobaczymy. Nie, nie ma nic, pusta. Kolejna z numerem 19. Zobaczymy. Trefl, słonik, słonik, trefl. Po jednej chyba sztuce. Kwiatek i banan. Banan, kwiatek, kwiatek, banana nie ma i kwiatek. Słoneczko, śliwka, słoneczko, śliwka, słoneczko. Tu chyba nie mamy nic. A śliweczka jest. Serduszko i złoto. Złoto, złoto, serduszko i złoto. Tu chyba nie ma nic. Podkowa i winogrono. Podkowy chyba nie mamy. I winogronka chyba też nie ma.
Garniec i garniec. I wisienka. Wisienki chyba też nie ma, nie widzę. Nie ma. Dzbanek i pik. Sakwa to jest, nie dzbanek. Sakiewka. Pik. Pik. Sakiewki tu nie ma. Sakiewka. Pika już więcej nie ma. Następny klucz i diament. Kluczyk, diament. Tu jeszcze mamy garniec. Kluczyk, diament też nie ma. Cytryna i gruszka. Gruszka jest. Druga gruszka też. Cytryna jedna. I to by było na tyle. Arbuz i kości. Kości są. Arbuz jest, gdzieś jest. Tu i tu jeszcze kości. Tu jeszcze kości. I jeszcze mamy dwa tęcze i truskawkę. Nie truskawkę, tylko biedronkę. Źle powiedziałam. Biedronka i tęcza. I utworzyły nam się dwie linie. 9 zł na jednej mamy i tutaj druga linia 6 zł. Także mamy 15 zł wygrane na jednej zdrapeczce. Fajnie. Chociaż tyle. I ostatnia nam została linia. To zobaczmy, co tutaj nam się uda wydrapać. Mamy garniec i serce, ale serca chyba nie ma. Złoto i klucz. Klucz. Złoto i klucza chyba też nie mamy. Ok. Słoneczko i kości. Słoneczko, kości, słoneczko, Słoneczko. Kości też nie ma, więc truskawka i wiśnia. Truskawki nie ma. Truskaweczka tu jest. Truskawka i wisienka. Tutaj też nie mamy. Tutaj jeszcze mamy, o, serduszko. Tutaj czy coś będzie? Truskaweczka i wisienka nie ma. Kolejne. Księżyc i gruszka. Gruszkę mamy, księżyc mamy. Gruszka tutaj jeszcze jest. Kości tutaj też są. <clears throat> Przepraszam. I jeszcze co tutaj mamy? Jeszcze coś? Nie ma nic tutaj więcej. Dzwoneczek, winogronko. Dzwoneczek, winogronko. Jest jedno. Tutaj jeszcze mamy, o, księżyce. Winogronko. Winogronko i dzwoneczek. Jeszcze tutaj dzwoneczek. Kolejne to pomarańczko i tęcza. Zobaczmy, czy tutaj jest pomarańczko. Tutaj tęcza gdzieś jest, czy nie ma? Pomarańczko drugie. Chyba nie będzie tęczy. Tutaj pik i śliwa. Pik, pik, pik. Tutaj utworzyła nam się linia. Fajnie. No, źle skreśliłam, przepraszam. To nie pik, tylko trefl jest. Tutaj mamy tu jeszcze pomarańczko. Pik i śliwki szukamy. Ale pik znaku nie widzę. Kwiatek i podkowa. Podkowa, podkowa, kwiatek, kwiatek. Tutaj podkowy nie ma, kwiatka też nie. Mamy sakwę, sakwę.
Jabłuszko. Tu chyba nie będzie żadnej linii, nam się nic nie utworzy. Trochę zabrakło. Jeszcze ostatnie dwa. Jeszcze jest arbuz. To chyba by było wszystko. I ananas. Ananasa nie mamy. Tutaj się pomyliłam, więc nie ma linii. Więc na dzisiejszy odcinek wydaliśmy dwie te nowe zdrapki, 29 zł, a wygraliśmy 15. Jak to się mówi, lepszy rydz jak nic. Tutaj jeszcze sobie kontrolne zdrapiemy. Także w dzisiejszym dniu mieliśmy dwie te nowe zdrapki, trzy szczęśliwe linie. Wygraliśmy tylko w jednej, utworzyła nam się dwie linie, 15 zł. Dziękuję za oglądanie. Kto tam może, to może posubskrybować. Miłego oglądania, no i miłego weekendu. Do usłyszenia w następnym filmiku. Na razie, cześć.